Byłem gotów w ogień pójść za Platformą, za postulatami, nie za Platformą, bo oni je nieśli. PiS wpisał mieszaną ordynację wyborczą do swojego programu. Doprowadziłem do tego, że największa partia w Polsce wpisała zmianę ustrojową. Wpisała również do programu na tę kadencję. Ubolewam, że nie wygrali, bo wpisali również obniżenie progów w referendach lokalnych i sędziów pokoju. Referenda lokalne i sędziowie pokoju byliby, gdyby nie Ziobro i ta jego ferajna z tej suwerennej Polski. To oni wspólnie z Platformą Obywatelską zablokowali obniżenie progów frekwencyjnych i, i w referendach i sędziów pokoju. Marek Jurek miał w swoim programie jednomandatowe okręgi. Jak pan prześledzi moje sympatie i to moje skakanie, to niech pan zauważy, że skaczę wszędzie tam, gdzie są postulaty zmian ustrojowych.
A dlaczego nie udał się sk- A dlaczego nie u-
A media oczywiście przedstawiają to zupełnie... O, to za tym poszedł, o Jezu.
A dlaczego nie udał się skok w kierunku P S L-u i Władysława Kosiniaka-Kamysza?
Ja myślałem, że się uda, przecież mają w programie wpisane, wpisane też zmiany ordynacji wyborczej. A to jest też ciekawe, że wie pan, jak ja im powiedziałem, oni się tak często powołują na tą, na tą, tą swoją tożsamość historyczną, te sto dwadzieścia parę lat istnienia Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale to ja jako pierwszy ich uświadomiłem, że równo sto lat temu praktycznie, tuż po zamachu majowym w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, P S L Piast, obawiając się autorytaryzmu sanacji, bo wtedy była ordynacja partyjna i bali się autorytaryzmu, sto lat temu już mieli taką świadomość, zresztą to była wtedy pierwsza partia obywatelska w Polsce, wtedy ten P S L był porządny. Wyszli posłowie P S L-u na mównicę i zażądali zmiany ordynacji na model mieszany, czyli wprowadzić większościowy również model, bo bali się po prostu tego upartyjnienia całkowicie państwa. Mamy dokładnie tą samą sytuację, jaką, jaką mieliśmy sto, sto lat temu. P S L wpisał do swojego programu referenda. Niech pan zauważy, przecież jak pan słucha na przykład w tej chwili, czy to pana Kosiniaka, czy pana Zgorzelskiego, to przecież oni mówią Kukizem czasami z dwa tysiące piętnastego roku o referendach, o państwie obywatelskim. Ale jak przyszło co do czego, to przy obniżeniu w progu w referendach lokalnych nie zagłosowali za, wstrzymali się, mimo że mają w programie referenda yy, od głosu. Senat odrzucił uwagę, tą ustawę w całości. Ja pytam Kosiniaka, jak za... Aha, dlaczego wyście nie głosowali za tym? Pytam y, y, Władysława, za, za tym obniżeniem progów. Przecież tak myśmy się na to umawiali. A my... No bo wiesz, bo tam coś mi Paszek mówił, że to czy tam jakiegoś poprawki jakieś nie uwzględniliśmy, nie uwzględniliście i tak dalej. A wysłałem Sachajkę, żeby poszedł do tych wszystkich biur i posprawdzał, jaką ja byśmy, przecież jaką oni poprawkę, oni żadnej poprawki nie złożyli. No i Sachajko wrócił z informacją, że żadnej poprawki P S L nie składa.
No więc mówię, to mówię, ale nie, no to Władkowi, że tam, no nie, nie, no jakąś tam składaliśmy. No, dobra, no poszła do Senatu, Senat odrzucił w całości, w całości ustawę i potem już nie było sensu głosowania po raz drugi, bo Władka zapytałem, jak będziecie, to znaczy pana premiera Władysława Kosiniaka-Kamysza zapytałem, jak będziecie teraz głosować. On mówi, no skoro bez poprawek został Senat odrzucił, no to w takim razie, no to jak my mamy zmienić zdanie, mamy? Ja mówię, wyście mieli inne zdanie w dwa tysiące dziewiętnastym, że jak najbardziej trzeba obniżyć. Macie to w programie wpisane. Ale doprowadziłem do tego, że i P S L ma wpisane, Prawo i Sprawiedliwość ma wpisane. Na tą Platformę to w ogóle nie liczę, bo oni mieli też wpisane w tych cztery razy tak już tam trzydzieści lat temu. No i została Konfederacja Ostatnia Nadzieja. Jak tutaj nic... A tam nawet jest Nadzieja partia, tak? Nowa Nadzieja.
Nowa nadzieja. I to szefem jest Sławomir Mentzen.
<laughs> Dla mnie, dla mnie to jest, dla mnie to jest ta, ta dla mnie wewnętrznie funkcjonująca nazwa Ostatnia Nadzieja dla moich postulatów.
Nomen omen. Powiedział pan, co pan myśli o Donaldzie Tusku. Teraz chciałbym, żeby...
No, proszę pana, jak ja bym chciał powiedzieć, co o nim myślę, to bym, to jutro mam Bodnara pod domem.
A co pan chciałby jeszcze o nim powiedzieć?
Nie, no to, to wystarczy sobie to wyobrazić.
A pamięta pan drugie śniadanie Mistrzów?
Pamiętam.
Yy, program Marcina Mellera, T V N dwadzieścia cztery, dwa tysiące jedenasty chyba rok.
Tak jest. Tak, oczywiście.
Jest premier Tusk, jest Marcin Meller jako prowadzący, Hołdys prowadzący i Tomek Lipiński.
Hołdys, Lipnic, tak.
I trzech rock'n'rollowców z premierem.
Mhm.
Miał pan wtedy nadzieję, że się uda coś dogadać i wywalczyć?
Znaczy ja tam wywalczyłem, bo, bo, bo powiedziałem, że mm, Raz się zagalopował chyba. Po tym, po tym programie powiem. Ale w każdym razie tam dwie rzeczy, o których, na które zwróciłem uwagę, zostały, zostały zrealizowane, ale potem się okazało, że to było tylko tak na odczep się i żebyś dobrze mówił przed wyborami o nas. A właściwie nie odniosło tego celu, tego skutku. Jakie tam. Ja uważałem, wtedy, wtedy uważałem, że jednym z priorytetów jest reforma Policji Państwowej, to tak powiem troszkę dookoła Policji Państwowej. I miałem rację, co widać po dzisiejszym stanie policji. Uważałem, że należy zreformować przede wszystkim Komendę Główną Policji. Ona niestety jest cały czas opanowana w dużej mierze przez byłych funkcjonariuszy B S W i tak dalej, takich, znaczy mówię o ludzi skonotowanych z taką, z taką frakcją.
Biura Spraw Wewnętrznych. No dobrze, przeczytam panu coś.
No, trudno.
Pana zwycięstwo to zwycięstwo obywateli Stanów Zjednoczonych przeciwko politycznemu establishmentowi, przeciwko korupcji politycznej elit i wbrew wściekłym atakom stronniczych mediów. W ubiegłym roku kandydowałem na urząd prezydenta R P w niemal identycznych warunkach. Wierzę, że pana zwycięstwo będzie symbolicznym przełomem dla inicjatyw, które wyrastają ze szczerego zaangażowania obywateli. Obywateli, którzy przeciwstawiają się zamkniętym kastom oderwanym od rzeczywistości elit politycznych. Pamięta pan, który to był rok?
Ten list, list do prezydenta Trumpa.
Tak. Tak.
No to było wtedy, kiedy wygrał. No, ja nie...
dwa tysiące szesnasty.
Tak.
Pierwsza wygrana Donalda Trumpa.
U, jak mnie media, jak mnie media wtedy też wyśmiały. No taki Kajtek, on pisze tutaj do tego, no nie, nie dosłownie tak, ale też nie, powiem pan naprawdę, ja, to Mentzen chyba też powiedział, on to może do takiego du- dużego by mnie porównania się nie posunął, bo on tam mówił też o córce coś i tak dalej, i tak dalej, ale ja się absolutnie podpisuję pod jego zdaniem o, o tych, o tych funkcjonariuszach, bo ich trudno nazwać dziennikarzami.
Panie Pawle, ale wróćmy jednak do istoty. Czy dzisiaj...
Ja wiem, że pan, ja wiem, ja przepraszam, że ja pana też w tutaj w takiej niezręcznej sytuacji stawiam.
Pa... Znaczy, bo ja uważam, że każdy dziennikarz odpowiada za siebie.
No, no, no dziennikarz tak, ale no tak.
Więc nie mówmy o tym, że wszyscy są B. Tak jak nie mówi się, że wszyscy politycy to, przepraszam, pijacy i złodzieje.
Nie, ja nie mówię, że wszyscy. Nie, nie, ja nie powie... Ja nie powiedziałem, że wszyscy. Nie, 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 nie. Ja nie powiedziałem, że, że wszyscy dziennikarze to, to pijacy i złodzieje, tylko powiedziałem, że to niestety się ten zawód zamienił w funkcjonar- to są funkcjonariusze, a nie dziennikarze w ogromnej większości.
Dobrze. Panie Pawle, panie pośle, czy dzisiaj pan napisałby list po tym, co zrobił wczoraj Donald Trump, czyli po tych cłach? Jest pan w szoku?
No nie jestem w szoku, bo po prostu zmienia się świat, tak jak powiedziałem. No to już jest, to się zaczyna z tej takiej hura optymistycznej polityki globalistycznej zamieniać w taką politykę transakcyjną. No. I, i to jest...
Jak się w tym odnaleźć? Jak robić biznes?
Nie wiem, jak się w tym...
Jak pomagać Polsce?
Wie pan, ale szczerze, pan akurat trafił w taką, w taką, w taką nutę, że ja w tematach ekonomicznych nie będę się w ogóle, ja nie bardzo ogarniam tematy ekonomiczne. To mówię wprost i nigdy tego nie ukrywałem i tyle. Mnie interesują sprawy ustrojowe, sprawy wewnętrzne Polski, natomiast z całą pewnością w tej chwili Stany Zjednoczone i, i różne tam idee, czy tam, czy, czy jakieś inicjatywy Trumpa mogą mieć wpływ również na, na, na sytuację wewnętrzną w Polsce. No ale to jest, znaleźliśmy się, wie pan, w takiej specyficznej sytuacji, że z jednej strony z wielu stron słyszę, że te cła w nas uderzą, a z drugiej strony myślę, że gdyby wygrał Biden czy, czy ta pani, no to byłoby jeszcze gorzej, bo co prawda może by te pieniążki były na takim mniej więcej poziomie, jakie, w jakim były, ale z drugiej strony no ta Polska byłaby już pozamiatana y, tym globalizmem y, i tym, y, tym takim uśmiech, uśmiechem byłaby się, na, na śmierć by się zaśmiała po prostu.
Kiedyś, pamiętam, rozmawialiśmy, to chyba było w Polsacie dwa albo trzy lata temu i pan opowiadał o tym, jak pomaga Ukraińcom. To zaraz po wybuchu w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wojny pełnoskalowej, a, ale, ale wtedy się ruszyła, można powiedzieć, fala, tak?
Nie, wcześniej, wcześniej im pomagałem. Mhm.
Wtedy były i kamizelki, i historie różne i tak dalej, i tak dalej. Czy dzisiaj Uważa pan, że jesteśmy na jakimś, w jakimś punkcie zwrotnym w relacjach Polski i Ukrainy?
No ja nie jestem w żadnym punkcie zwrotnym, nie wiem, czy jak my jesteśmy. To było oczywiste, że na początku będzie taki, taki, no to, to, to takie typowo polskie zachowanie, że na początku chodźcie tutaj, oddajemy wszystko i tak dalej, niczego od was nie chcemy, a potem to się zamieni w, w znaczy przejdzie na drugi biegun. Uważałem od samego początku, że forma tej pomocy i, i ten taki, ten taka, ta, ta postawa Polaków yy, nie jest dobrą, bo to trzeba, jeżeli, jeżeli pomagamy drugiemu państwu, powiem w skrócie, drugiemu państwu, no to musimy od razu gwarantować sobie yy, rekompensatę tej pomocy. Ja nie mówię o zyskach, ale przynajmniej częściowo. A tu i to my wam wszystko damy, a potem, a czemu to Amerykanie negocjują, a nie Polacy? Przecież myśmy im najbardziej pomagali. No to czy najbardziej, czy najmniej to, to... Poza tym, wie pan, druga sprawa... To jest tak, od samego początku, jak tylko ja w dwa tysiące czternastym roku już byłem na Majdanie, jeszcze wcześniej, przy pomarańczowej rewolucji, to był który tam, dwa tysiące siódmy, coś takiego, coś tam w tamtych tam.
Siódmy, piąty, siódmy, tak. Mhm.
Widziałem pomarańczową rewolucję, na Majdanie w Kijowie byłem, w tych takich no naprawdę mocnych, widziałem trupy i, i, i no, dramat ludzki. Y Wtedy też kamizelki przewoziliśmy, ale to były kamizelki, za to wtedy można było pójść do więzienia. One były przemycane przez nas, a nie prze, prze, przewożone. Mam nadzieję, że to jest przedawnienie, bo no, tu Bodnar się może przyczaić. No nie wiem, ale w każdym razie, a potem, a potem
Pomarańczowa rewolucja w dwa tysiące czwartym była, przepraszam.
czwarty, no to jeszcze wcześniej, no to, to już to z tą Ukrainą dwadzieścia w takim razie lat. Jest. Ale od początku uważałem, że ta, i mówiłem to na każdej Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, jak jeszcze były, byłem, byłem ich uczestnikiem, że forma pomocy, dwie rzeczy. Forma pomocy Ukrainy, Ukrainie przez państwo polskie jest błędna, ponieważ te dary centralne, że tak powiem, takie, takie zbiorowe, to mogą być pewni, że tam jedna trzecia jest rozkradziona. To po prostu wiem, bo, to, bo to, no takie jest to państwo. A druga sprawa, a propos Wołynia, mówiłem, że powinni już od razu uderzyć się w piersi za zbrodnię wołyńską. To wtedy słyszałem argumenty od każdego, od każdego oprócz Konfederacji, przedstawiciela Konfederacji. To nie jest ten czas, bo teraz jest wojna. Ja powiedziałem, to jest właśnie ten czas, bo teraz jest wojna, bo jak się wojna skończy, to oni będą mieli w nosie, bo im się cała ich polityka historyczna pójdzie w gruzy. My możemy to tylko wymóc w tej chwili. Bo oni już w tej chwili, oni już budują od lat kult Bandery, kult bandytów po prostu, z których oni robią bohaterów. Jeżeli się temu nie da natychmiast tamy, no to... To tyle. Będzie pan jechał, jeżeli oczywiście Morze Czarne im zostanie do Odessy, tam, wie pan, zamiast, nie wiem, Jakiegoś ładnego pomnika zobaczy pan Szuchewycza na rękach Bandery, czy odwrotnie.
No ale to myśli pan, że już jest pozamiatane?
Ja nie wiem, wie, wie pan, czy jest pozamiatany, czy nie, no ale widział pan, że jak, jak, z jakim było, z jakim było, z jaką dumą tam i jak premier ten Tusk ogłaszał, że już sprawy poszły, już ekshumujemy, już coś. Przecież to było z kilka miesięcy temu. I temat przycichł. Dlaczego żaden dziennikarz się też nie, nie zainteresuje, nie powie, dlaczego temat przycichł?
Miałoby się rozpocząć wiosną, więc być może lada moment się rozpoczną. Zobaczymy. Sprawdzimy. Jeszcze jedno pytanie od naszych widzów. Co pan sądzi o kandydaturze Artura Bartoszewicza?
Mam się spotkać z panem Arturem Bartoszewiczem na, na rozmowy. Uważam, że niesie bardzo fajne postulaty, ale tak jak w przypadku Marka Jakubiaka jestem realistą. I, i tutaj mówię świetnie, świetnie, że niesie takie postulaty. Z przyjemnością się z panem doktorem spotkam. Ale no na tą drugą turę to jakoś nie widzę. To jest za mało czasu, żeby, żeby, żeby tutaj mówić, tak, ma duże szanse na drugą turę i potem...
I mamy na koniec chyba dobrą wiadomość dla pana.
No.
Czy popierasz wprowadzenie ordynacji J O W w Polsce? Tak odpowiedziało osiemdziesiąt jeden procent, nie dziewiętnaście procent. Czy to słuchają nas wszyscy, <laughs> wszyscy pańscy zwolennicy?
Zbyszek, Zbyszek, dzięki! Asystę. Nie wiem.
Uruchomił pan swoich ludzi?
No nie, no uruchomiłem, ale proszę pana, gdyby tak było rzeczywiście, to ja jestem, to byłbym przy...
No to chyba się pan cieszy, nie?
Wie pan, warto jest w tej polityce być do tego momentu, dopóki się do, do, dostaje przynajmniej no, takie, taką nagrodę, że, że mm, nawet gdyby miało być, nawet gdyby mój, moja partycypacja w tej polityce miałaby o dwa procent, procent podnieść liczbę osób, które są świadome, iż podstawą ogromnej ilości zła w Polsce są, jest błędny ustrój, jest po prostu ta konstrukcja ustrojowa, która miała być tylko kompromisem na dziesięć dwadzieścia lat z Magdalenki, z tej konstytucji z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Przecież ona nie miała być wiecznie, to miała być kompromisowy, miał być kompromisowy ustrój. Jeżeli choć jeden dwa procent ludzi dzięki moim jakimś tam na przykład rozmowom takim jak z panem, będzie więcej ludzi świadomych tej podstawowej wady, no to jest warto, żebym nawet z ceną opluwania, czy tam Bóg wie czego, żebym w tej polityce był.
Panie pośle, ale nie ma pan już dość? Nie ma pan dość Sejmu?
Tej rozmowy jeszcze jest długo trwa.
To już będziemy kończyć.
No to dobrze, dzięki.
<laughs> Już pan wysiada.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.